No cześć, dzisiaj recenzja magazynu LEGO Star Wars. Jest to numer pierwszy na 2022 rok. Cena taka jak zawsze 14,99. A jako dodatek mamy kanonierkę Republiki z czasu wojen klonów. No i składa się z 51 elementów. Jeżeli chodzi o czasopismo, to tak pozostałe z Gwiezdnych Wojen. No fajnie jest wykonane. Mamy to co zawsze, komiksy, plakaty, tym razem jest Kylo Ren i Mandalorianin z Baby Yodą. Trochę łamigłówek, trochę zabaw, reklamy zestawów, które się pojawią. I co ciekawe, tu mamy zaznaczone 28 elementów, natomiast tu mamy zaznaczone 16 elementów. Chyba jakiś błąd w druku, ale taka fajna ciekawostka. Jak się to przegląda, można fajne rzeczy zauważyć. Jedno, co mnie trochę martwi, trochę dziwi, że ten komiks, który znajduje się tutaj w tym czasopiśmie, jest to komiks już z nowym ładem, a nie z klonami. No, uważam, że jak mamy kanonierkę, no to z czasu wojen klonów byłoby fajnie zobaczyć komiks, no ale mówi się trudno. Jak sami widzicie, kolejna zapowiedź, tym razem Jurassic Worldu. No, do końca mamy już komiksy, plakaty, gry, zabawy, rozwiązania konkursów i nowe konkursy. Zapowiedź następnego numeru. Będzie to Śnieżny Szturmowiec. 11 stycznia się pojawi ta gazetka. Jak kogoś interesują, to są jeszcze Smurfy. Też może być dość ciekawe dla młodszych. A na końcu mamy LEGO Minecraft, który już też jest w sprzedaży. 15 elementów. No zobaczymy, czy się ta gazetka przyjmie. Myślę, że tak, bo w Minecrafta dużo osób gra, dużo tam buduje. To nie są moje klimaty, ale czasopismo bardzo fajne. Jeżeli chodzi o samą kanonierkę, no to 51 elementów, no to jest dość sporo. Kanonierka też jest dość sporych rozmiarów. Bardzo fajnie zbudowana. Lubię takie małe konstrukcje, bo no fajnie to wygląda i można się spokojnie pobawić, spokojnie pobudować jakąś mini dioramę. A jak już się człowiekowi znudzi, to jest sporo elementów, które można wykorzystać w innych budowlach.
Jeżeli ktoś jeszcze tego numeru nie zakupił, to polecam, bo na pewno się opłaca. 14,99 za 51 klocków, które na pewno w większości, jak nie wszystkie, się gdzieś da wykorzystać. To jest naprawdę fajna cena. Tyle na dzisiaj. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Hej!